Tuż przy osiedlu mieszkaniowym w miejscowości Małkinia odnalazłem taki oto cmentarz. Do końca nie wiem, o co tutaj chodzi, ale za chwilę się dowiem, jeśli uda mi się wejść. Cmentarz Wojska Polskiego pierwszej i drugiej wojny światowej. O, to też ciekawie. Bóg, honor, ojczyzna. Tu spoczywają żołnierze Wojska Polskiego polegli i nazwiska poległych osób z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Pamięci żołnierzy Wojska Polskiego Grupy Oper-, Operacyjnej generała Aleksandra Osińskiego z pierwszej Armii Frontu Południowo-Wschodniego poległych i zmarłych od ran w walkach z bolszewikami nad Bugiem i Narwią w lipcu i sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Tu widzimy daty tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Kawaler Krzyża Walecznych Chorążej, chorąży Witalij Talejko. Żył lat dwadzieścia sześć, zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Świętej pamięci chorąży dwudziestego pierwszego Pułku Ułanów Nadwiślańskich Leon Zaniewski. Umarł mając dwadzieścia cztery lata. Regina Skrzekotowska żyła lat trzydzieści dwa, zmarła śmiercią tragiczną trzydziestego pierwszego października czterdziestego pierwszego roku. Czyli ofiara już wojny. Ignacy Skierkowski zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, żył lat trzydzieści jeden. Zdrowaś Mario.